Wilkanowski przez moment przy piłce lewą stroną goście.
W meczu ósmej kolejki w rozgrywkach czwartej Ligi Kujawsko-Pomorskiej w piłce nożnej drużyna B K S Sparta wygrała na swoim boisku z zespołem Unii Gniewkowo dwa do jednego.
Teraz kontra Brodnicy, która chciała taką sztuczką techniczną popisać się, nie udało się tym razem.
Do przerwy jeden do zera. Jest to czwarte zwycięstwo drużyny Andrzeja Błaszkowskiego w tym sezonie.
Aut dla żółto-czarnych.
Sam mecz nie był ciekawym widowiskiem. Walka przebiegała w środkowej strefie boiska. W trzydziestej minucie meczu napastnik Sparty Adrian Kural pokonał bramkarza gości, było jeden do zera. Jest to piąty gol napastnika żółto-czarnych w rozgrywkach ligowych. Asysta Arkadiusza Kozłowskiego. Po przerwie liczna i aktywna grupa kibiców Sparty doczekała się drugiego gola.
Napastnik gości.
W sześćdziesiątej szóstej minucie meczu swoją pierwszą bramkę dla żółto-czarnych w sezonie zdobył strzałem z bliskiej odległości od bramki Marcin Rupiński po błędzie bramkarza Unii.
Podanie w kierunku Janiszewskiego. Obok Rupiński. Dobrze Brodniczanie, Kozłowski. Rupiński w pole karne wpada lewą nogą i przy słupku w krótki róg. Brawo Marcin Rupiński. dwa do zera Marcin Rupiński. Pierwsza bramka Rupińskiego w tym sezonie.
Było to zasłużone zwycięstwo Spartan, którzy awansowali na czwarte miejsce w tabeli.
Jeszcze niedawno byli w naszej grupie.
Martwią jednak czerwone kartki dla Gołowatienki i Lamki za niesportowe zachowanie.
Kujawsko-Pomorskie troszeczkę zaostrzyło się spotkanie. Będzie kolejny żółty kartonik, tym razem, proszę Państwa, żółta kartka dla Gołowatienki. Nawrocki pojawił się również na boisku, gracz oznaczony numerem piątym, Kamil Nawrocki, dwudziestodwuletni gracz zespołu przyjezdnego. Zaostrzyło się spotkanie, niepotrzebne przepychanki, Lamka w pobliżu sędzia, czyżby Lamka otrzymał czerwony kartonik, niepotrzebne zachowanie.
Wyróżniającym się graczem Sparty jest młody napastnik Adrian Kural.
Bardzo cieszę. Przede wszystkim zwycięstwo, które teraz mamy trzecie z rzędu. Także będziemy walczyć w następnych meczach o kolejne zwycięstwa. Jesteśmy bardzo zmotywowani. Dzisiaj chcieliśmy zagrać dla naszego kolegi Waldka, któremu zmarł tata. Także jemu dedykujemy to zwycięstwo. No i na pewno będziemy walczyć. Jestem wychowankiem klubu Drwęca Nowe Miasto Lubawskie. Przyszedłem z Olimpii Sztum po półrocznej przerwy spowodowaną kontuzją. No i moim celem jest tutaj po prostu zdobycie jak największej formy, przede wszystkim w sezonie zimowym, okres przygotowawczy, który chciałbym dobrze przygotować się. To będzie dla mnie taki cel numer jeden. No i na pewno pomóc Sparcie, aby osiągnąć swój cel, czyli awans do trzeciej ligi.
Na relację z meczu Sparta-Unia zapraszamy do naszego bloku sportowego.